Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Synchron Tarot w czytaniu kart na przejście Słońca przez znak Byka w 2025 roku. Witam Was, drogie ryby, bo będzie to czytanie dla Was, tak więc jeżeli masz Słońce, Księżyc, Ascendent w rybach, może ono z Tobą zarezonować. Dziękuję Wam serdecznie za dotychczasowe subskrypcje, za lajki, za komentarze i zapraszam Was już na czytanie. Zanim jednak wyłożę karty, poproszę Was, byście sobie wygodnie usiadły, drogie ryby, zamknęły oczy i zastanowiły się, z czym przychodzicie na to czytanie, jakie są Wasze intencje, czego chciałybyście dowiedzieć się od kart, jakiego aspektu życia ma dotyczyć to czytanie. No dobrze, na początek wyciągnę kartę z talii księżycowej i wybierzmy kartę, która ma być głównym przesłaniem dla Was, drogie ryby, na czas słońca w byku. Jakie jest główne przesłanie dla ryb? Nie pozwól, by duma stanęła Ci na drodze. Gdzieś już tę kartę widziałam, chyba u raka, w tych czytaniach tutaj na Słońce w rybach. <clears throat> A rak jest Twoim siostrzanym lub braterskim znakiem, bo to również znak wodny, więc może coś jest na rzeczy. Często właśnie ta duma staje nam na drodze, bo nie będziemy wiedzieli, jak się będziemy czuli, jeżeli ktoś nas skrytykuje, skrytykuje nasze działania, skrytykuje nasze postępy lub ich brak w robieniu czegoś. Tak więc czasami jesteśmy zbyt impulsywni i reagujemy właśnie poprzez tę naszą dumę, poprzez nasze ego na to, co ktoś mówi o nas, zamiast kierować się tym, co sami o sobie myślimy. Owszem, można wysłuchać tego, kto ma coś do powiedzenia, natomiast któż zna najlepiej ciebie, jak nie ty sam albo ty sama, prawda? Tak więc zobaczymy, co jeszcze tutaj karty nam pokażą.
Co przynosi słońce w byku dla ryb? Ósemka denarów, karta eremity, szóstka mieczy, siódemka denarów, szóstka denarów. Bardzo dużo ziemskich kart u Was, drogie ryby, tutaj wychodzi. No właśnie, może to jest czyjaś duma, nie twoja nawet, drogie ryby. No dobrze, mamy kartę eremity. Karta eremity mówi o pewnej potrzebie wycofania się. Myślę, że może być to związane z twoją dotychczasową działalnością, gdzie dużo, dużo poświęciłeś czasu, żeby, czy poświęciłaś, albo też poświęciłyście, drogie ryby, aby nad czymś pracować, aby coś udoskonalać. Ósemka denarów jest to karta, która jest bardzo blisko związana z kartą eremity, gdyż są to karty związane ze znakiem Panny, a więc ziemskim znakiem. Może ta energia byka tutaj zaowocuje jakimś konkretnym przejawieniem się materii w rzeczywistości, albo również tym, że masz dużo rzeczy do zrobienia, może właśnie własnymi rękoma, może zajmujesz się jakimś rzemiosłem albo nie wiem, ogrodem, no cokolwiek, co wymaga pracy ludzkich rąk. Jednak jest to też energia takiej pracy, zajmowania się czymś, poświęcania temu czasu, wytwarzaniu czegoś, kreowaniu czegoś i niezwykle do tej pory byłyście skupione na kreowaniu właśnie tej swojej rzeczywistości, czy to będzie twoja praca zawodowa, czy cokolwiek, czym się zajmujesz. Widać, że miałaś do tej pory ręce pełne roboty, a teraz pragniesz już odpoczynku. Pragniesz już z tego nieco się wycofać.
I chcesz mieć takie poczucie, że zasłużyłeś. Zasłużyłeś na to, aby się wycofać, aby sobie odpocząć. To też jest dobry moment na to, by przystanąć i sprawdzić, zastanowić się, co też ta twoja praca tobie przyniosła. Czy będzie to uniknięcie jakichś kłopotów, o czym mówi szóstka mieczy, czy po prostu praca nad czymś, która zabierze cię na nowe brzegi, do nowego brzegu. Możesz mieć wrażenie, że efekty tej twojej pracy, efekty działań, które podjęłyście, nie są jeszcze dla ciebie widoczne i trochę należy na nie poczekać, o czym mówi siódemka denarów. Natomiast widać w tobie tutaj dużo cierpliwości, widać chęć dążenia do tego celu i widać to, że ta praca przyniosła ci dużo satysfakcji, dużo bezpieczeństwa, ale tak jak powiedziałam, nie jesteś może taki do końca usatysfakcjonowany. Może ci się również wydawać, że to, czym się zajmowałeś do tej pory, było pewnego rodzaju uniknięciem kłopotów albo ucieczką od czegoś, ale myślę, że po prostu musiałeś, jak to się mówi, albo musiałaś przysiąść fałdów, żeby zrobić to, co miałeś do zrobienia. Na efekty może trochę będziesz musiał lub musiała poczekać, natomiast te efekty na pewno przyjdą. I teraz co też masz w sobie? Masz w sobie szóstkę denarów, czyli chęć dzielenia się efektami swojej pracy. Natomiast ta karta Eremity, ona mówi o tym, aby się zastanowić, ile ty możesz dać z siebie i czy masz co dać z siebie i czy masz chęć w ogóle dawać z siebie. I tutaj przychodzi ta karta: nie pozwól, by duma stanęła na twojej drodze. Może to być twoja duma albo twoje ego. Może to być również ego innej osoby. Ty się na przykład napracowałeś, aby nie popaść w jakieś kłopoty, aby nie dostać no nie wiem, ochrzanu od szefa, czy na przykład, aby nie mieć jakichś wyrzutów sumienia, że coś zostało niedopracowane, niedopięte i tak dalej. Natomiast teraz może przyjść ktoś, kto skrytykuje i powie, że niedostatecznie dużo zrobiłeś, że nie na czas zrobiłeś, że na efekty twojej pracy trzeba będzie na przykład poczekać. Lub ty, lub wy, drogie ryby, same możecie mieć takie przekonanie właśnie na temat tej swojej działalności. Czy to jest dobre? Nie. Myślę, że nie. Dlatego, że ty sam wiesz, jaką nosisz w sobie wartość, ile twój wysiłek, ile twoja wiedza, ile twoja motywacja i zasoby, które włożyłeś w wykonanie tej pracy, ile to cię kosztowało i ile poświęciłeś czasu, tak jak powiedziałam, doświadczenia i tak dalej. I teraz ktoś może przyjść i zażądać od ciebie wyników tej pracy albo podzielenia się wynikami tej pracy, kiedy już one nadejdą, podzielenia się tym twoim sukcesem, bo niewątpliwie jest to sukces. Może jeszcze niewidoczny, może zbyt mały w twoich oczach, ale jest. Często nie potrafimy cieszyć się albo nie cieszymy się, zapominamy wręcz o tym, żeby cieszyć się naszymi własnymi dokonaniami, bo jeżeli docieramy do jakiegoś celu i czegoś dokonujemy, coś wychodzi, tak, z tych naszych działań, osiągamy jakiś sukces, osiągamy nasz cel, tak jak powiedziałam, no to w zasadzie zapominamy o tym, że należy ten sukces zauważyć. To jest pierwsza rzecz. I również go świętować. Czy to będzie małe świętowanie, czy to będzie spore świętowanie, to już od ciebie zależy, ale wprowadzenie swojego wnętrza, swojej duszy w taki stan właśnie świętowania po tym, jak czegoś dokonaliśmy, nawet jeżeli jest to mała rzecz, ona będzie skutkować tym, to wprowadzenie, tak, w taki dobry stan emocjonalny, że będzie nam się bardziej chciało, że będziemy bardziej pozytywnie nastawieni do kolejnych naszych działań. Może coś tu trzeba będzie dokończyć, może coś tu trzeba będzie dopracować. Jeżeli się temu dobrze przyjrzysz, to to dostrzeżesz. Natomiast, tak jak powiedziałam, z tą dumą albo z tym ego, możesz ty sam albo możecie wy same nie mieć takiego poczucia, że to jest coś wartościowego, to jest coś wielkiego, a jeżeli sobie po prostu nad tym nie przysiądziecie i nie zastanowicie się, ile czasu to was kosztowało, ile zasobów, ile wiedzy, ile doświadczenia i tak dalej. Więc tak można tę energię również odczytać z tą dumą, czy też z tym ego, ale również, tak jak powiedziałam, ktoś może próbować umniejszać ten wasz sukces, a wy nie dajcie się, drogie ryby. I przypatrzcie się również temu, że jeżeli ktoś od was może nie żąda, ale macie takie poczucie, że teraz by wypadało podzielić się tym waszym sukcesem, i to możecie zastanowić się właśnie, czy wy w ogóle chcecie się dzielić, ile chcecie dać tej drugiej osobie i na jakiej zasadzie. Bo pamiętaj, że szóstka denarów, która tutaj wyszła, jest kartą równowagi w braniu i dawaniu. Więc jeżeli ktoś tylko od ciebie bierze, a nic nie daje w zamian, to warto nie zgodzić się na taką transakcję. Możesz mieć również poczucie, bo może tak, możesz mieć również takie wrażenie, że powinieneś właśnie dać komuś coś, bo teraz ty tyle tego masz, tak? Nawet jeżeli ten sukces nie był taki spektakularny w twoich oczach, to jeżeli czegoś dokonałeś, a ta druga osoba tego nie zrobiła, albo nie miała w tym udziału, albo po prostu twoje otoczenie, to teraz ty możesz mieć wrażenie, że ty możesz teraz pozwolić sobie na rozdawanie tego, co tutaj dokonałeś. Zastanów się. Zastanówcie się, ryby, czy na pewno warto, czy na pewno tego chcecie. Bo mogło być tak, że twoje otoczenie unikało tej pracy, ty się napracowałeś, a teraz chcą czerpać z tego zysk w jakiś sposób. Ok. Co mamy dalej? Dalej mamy dziewiątkę pucharów. Fajnie. Dziewiątka pucharów to spełnienie jakichś swoich marzeń. Spełnienie, to jest łut szczęścia również. Bardzo mi się podoba ta dziewiątka pucharów na tej karcie, dlatego że tutaj mamy jakąś studnię i wpadającą do niej monetę.
Często jest tak, że jeżeli chcemy powrócić do jakiegoś miejsca, to wrzucamy tam monetę. Nie wiem, czy to jest całkiem takie dobre dla tegoż miejsca, bo na przykład w Morskim Oku dużo takich monet wyławiają co jakiś czas i myślę, że to bardziej zaśmieca ten akwen, aniżeli pomaga komuś. Natomiast no jest to symbol, tak? Jest to symbolika. Jeżeli chcemy, wrzucamy często jakiś pieniądz gdzieś tam do wody, do fontanny i tak dalej, bo liczymy na szczęście. Teraz ta dziewiątka pucharów to jest również chęć spełnienia swoich marzeń albo wizualizacja tych naszych marzeń. I zamiast rozdawać ten sukces, który tutaj do ciebie przychodzi, być może musisz na niego jeszcze troszkę poczekać. Być może musisz zważyć, co jest dla ciebie w nim najważniejsze. Czy chcesz na pewno rozdawać to, co wypracowałeś własną ręką na prawo i lewo? Czy może właśnie za ten sukces materialny spełnić jakieś swoje marzenie? Nawet jeżeli jest ono tylko związane z pójściem do centrum handlowego i kupieniem sobie czegoś fajnego w nagrodę za ten twój wysiłek. Należy sobie takie prezenty robić, myślę, za wykonanie pewnych zadań, za osiągnięcie jakiegoś sukcesu, zamiast zastanawiać się, ile ty możesz rozdać na przykład, tak? To już mówię czysto, czysto hipotetycznie, tutaj nie mówię, że ty tak zrobisz albo że powinieneś tak zrobić, tylko to jest to, co pokazują tutaj karty, że masz ochotę podzielić się z tym sukcesem, ale zastanów się proszę, na jaką skalę chcesz się dzielić, z kim chcesz się dzielić, tak? Czy ile możesz dać z siebie jeszcze, aby poczuć się dobrze. Natomiast ta dziewiątka pucharów mówi o tym, że jeżeli sobie uświadomisz tę swoją pracę włożoną, ten trud, czas i tak dalej, to możesz poczuć się niezwykle fajnie, dobrze, lekko i zechcieć zrobić sobie właśnie jakiś prezent. Możesz dopasować sobie ten układ tutaj do jakiegokolwiek aspektu Twojego życia, natomiast te ziemskie karty mówią o materii, o finansach, o czymś takim namacalnym, co można zmierzyć, zważyć.
I tak dalej. Także fajny ten rozkład. Dużo pracy za tobą, ale myślę, że sukces da ci fajne emocje i niech tak będzie. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie. Zapraszam na kolejne filmy, jeżeli będziecie miały ochotę, drogie ryby. I do zobaczenia. Dzięki, trzymaj się, cześć.